Kaczyński nie rozumie zwykłych Polaków. Oto nowy świecki dogmat ogłoszony przez premierę Rządu Ludowego Ewę Kopacz. Zaraz też pojawiły się pytania. Jak poznać zwykłego Polaka? Nie jest to wcale trudne. Odpowiedź zna każdy działacz partii. Po pierwsze, zwykły Polak ogląda telewizję dwudziestopięciolecia, czyli T V N. Od czasu do czasu czyta też nagłówki w Gazecie dwudziestopięciolecia, czyli Gazecie Wyborczej. Dzięki temu jego wiedza o Polsce Ludowej i o całym postępowym świecie oparta jest na faktach, a ściśle na faktach T V N, a także na wiarygodnych, anonimowych źródłach Wyborczej. W taki oto sposób Polska Ludowa jest dla zwykłego Polaka krajem sukcesu, rządzonym przez fachowców, gdzie jeżdżą pendolino, zgoda buduje autostrady, wybory zawsze są uczciwe, a partia ostatecznie zawsze w nich zwycięża. Jeśli coś nie wychodzi, to przez klimat lub Kaczyńskiego. Zwykły Polak kocha też prezydenta Polski Ludowej, ufa partii. Jeśli coś mu się nie podoba, to zawsze oddaje nieważny głos. Taki on już jest, ten zwykły Polak. By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.
Нас учил отваге, грозный бой ведет нас сталинский нарком.